A podczas re- rozmów rekrutacyjnych ktoś ci pytał kiedyś o certyfikaty?
Tak bardzo powierzchownie. O, widzę, że zrobiłaś certyfikat z tego i z tego. Tak, zrobiłam faktycznie i tam miałam przygotowane zawsze jedno zdanie, że no, bo chciałam poznać jakąś narzędzie, czy tam jakąś metodę i tyle, ale nikt nie wchodził nigdy w szczegóły, nie przepytywał mnie. Bardziej pytali o przykłady z życia projektowego, czy tam z życia produktowego, czyli takie realne doświadczenie, które miałam i jak rozwiązałam jakąś sytuację.
Patrzę z perspektywy mnie jako hiring managera. No ja jako hiring manager, ok, patrząc na C V widzę, że jest ten certyfikat i na przykład jeśli szukam kogoś na stanowisko juniorskie i oczekuję, że nie wiem, ma znajomość Scruma z jakiegoś powodu, no bo pracujemy na przykład w Scrumie, tak, i chciałem, żeby ta osoba pracowała w Scrumie, to okej, to rzeczywiście jest taki plusik w kontekście tego, że ten rzeczywiście człowiek przynajmniej wie, o czym w ogóle będziemy mówić, nie? I to nie będzie takie totalnie oderwane od rzeczywistości. Natomiast pomagało mi to na etapie po prostu screeningu ewentualnie, nie? Kandydatów. Jeśli miałbym rzeczywiście dwóch kandydatów identycznych, których jakby widać na stanowisku juniorskie, zwykle nie mają doświadczeń jakichś wielkich i, e, i szukam kogoś, kto jednak będzie miał jakieś pojęcie o Scrumie, no to to, że jakby zrobił certyfikat, to przynajmniej wiem, że będzie wiedział mniej więcej, o czym mówi, jeśli ma, ma zrobiony P S M A czy P S P O na przykład. Ewentualnie w drugą stronę jeszcze patrzyłem tak, że jeśli rzeczywiście ktoś ma zrobione jakiś certyfikat, kursy, czy po prostu czymś się chwali w kontekście takim edukacyjnym, to jest dobry ewentualnie sygnał, że się po prostu rozwija. No z drugiej strony, jeśli ktoś ma piętnaście, pięćdziesiąt gdzieś tam wymienionych, no to zaczynam się zastanawiać jakby z czego to gdzieś wynika, wtedy zaczynam się zastanawiać, czy ten człowiek jakby nie skupia się tylko na teorii na przykład w takiej sytuacji, nie? Bo czy jesteś w stanie rzeczywiście tą wiedzę z pięćdziesięciu kursów, programów, certyfikacji wdrożyć w jakikolwiek sposób, e, w praktykę, nie? Więc tak z perspektywy hiring managera ja trochę tak to, tak na to patrzę.